To były to tam, nie wiem gdzie, gdzie, mam wkład, nie? Nie wiem gdzie, gdzie to
Prawda.
tutaj sushi to wezmę. A jak idziesz to, to tam wiesz. Na dole, to na dole się kupuje.
Ktoś umarł w Przeradzu?
Gdzie?
To był taki strzał od razu.
To z dawna wiedziałam. To u nas jeszcze Chmielewski.
Dziewięćdziesiąt dwa czterysta szesnaście trzysta osiemdziesiąt dziewięć. Dziękuję.
Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia. Dzień dobry, siódemka.
Dzień dobry. Sprzedam prasę Metalfach, siatka sznurek, sprzedam prasę kostkę niemiecką. Więcej informacji pod numerem telefonu siedemset osiemdziesiąt dziewięć sto sześćdziesiąt dziewięć sześćset dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt dziewięć sto sześćdziesiąt dziewięć sześćset dziewięćdziesiąt cztery. Dziękuję, do widzenia.
Do usłyszenia. Siódemka, słuchamy.
Kupię koniowóz do remontu i bym podał numer telefonu pięćset trzy pięćset pięćdziesiąt siedem osiemset siedemdziesiąt osiem, no i powtórzę jeszcze raz, pięćset trzy pięćset pięćdziesiąt siedem osiemset siedemdziesiąt osiem. Dziękuję, pozdrawiam.
Dziękuję, również pozdrawiam. Dzisiejsze ogłoszenia w takim razie mamy już za sobą. Jutro po dziewiątej trzydzieści usłyszymy się ponownie.
Te programy powtarzamy. Radio siedem.
Tego się słucha, słucha, Radio siedem.